Lloyd, mój uczniu, bratanku, mam nadzieję, że poradzisz sobie lepiej ode mnie, gdy zostaniesz mistrzem tego klasztoru. Pamiętaj, rodzina jest kluczem.
A? Jesteś tu prawie od 1000 lat, ja nie mógłbym...
To się dzieje. Nie rozumiem jak, ale to się dzieje. Jeszcze nie zdążyłem się przygotować.
Zawsze kiedy spotykam się z opiniami odnośnie Ninjago Powstania Smoków, dostaję taką tezę, iż jest więcej pytań niż odpowiedzi. Ja w sumie się z tym zgadzam, ponieważ nie ukrywajmy, z sezonu na sezon jest troszeczkę tak coraz bardziej tajemniczo i mamy wiele pytań na temat różnych rzeczy. Mianowicie, kto jest mistrzem rasa, wcześniej mieliśmy wiele innych pytań, a poza tym jeszcze teraz nasuwa się kolejna sprawa, a mianowicie co dzieje się z mistrzem Wu? Zapraszam! Więc tak, w pierwszym sezonie Dragon Rising Wu pojawiał się tak na, dajmy na to, parę retrospekcji i został pokazany jako taka wielka kulka i ewentualnie gdzieś tam jakaś poświata złota. Powiem wam, że wtedy byłem jeszcze fanem tego rozwiązania, ponieważ sami nie wiedzieliśmy, co się z nim dzieje, a sam Wu mógł powrócić. W drugiej części oczywiście dostaliśmy tam troszeczkę więcej, troszkę bardziej na zasadzie głosu samego. Mieliśmy też zaczęcie wątku z Kolem i to było moim zdaniem jedno też z ciekawych rozwiązań, a na sam koniec oczywiście przy swoim portrecie sam duch jakby w cudzysłowie mistrza Wu.
Od fuzji wszystko stało się bardzo dziwne i nieprzewidywalne. Ale to jedno wiem. Jeśli słyszysz głos mistrza Wu, idziesz za nim.
Ale oczywiście dalej mamy drugi sezon. I w drugim sezonie dostaliśmy troszeczkę tam retrospekcji, troszeczkę tam takiego gadania. I była jedna scena, która mnie bardzo, ale to bardzo zaintrygowała, a mianowicie gdy Jay nic nie pamiętał i pracował w tej durnej administracji, dostał właśnie taki, można powiedzieć, flashback trochę od samej tej kulki energii, która była właśnie od mistrza Wu i ten mu właśnie przypomniał trochę co nieco o mocy błyskawic, co jest naprawdę bardzo ciekawym rozwiązaniem tutaj, jeżeli mamy na to tak rozpatrywać. I sam nie ukrywam, że zaczęło mnie to trochę wzbudzać jakieś refleksje porządne, czym tak do końca ten mistrz Wu jest. Oczywiście, w drugiej części drugiego sezonu Powstania Smoków dostaliśmy kolejny wątek, a mianowicie to, że on jest niby jakimś duchem, że posługuje się krótkimi półsłówkami i tak naprawdę to tyle z jego rozmowy. Wywołał fuzję, żyjcie dalej, natworzyłem wam więcej problemów. Jupi! Tutaj na chwilę pozwolę się, proszę Państwa, zatrzymać, ponieważ sam wątek takiego Wu, który dostaliśmy, był na pewno lepszy niż, no powiedzmy sobie szczerze, sezony od 7 do Crystallized i powiem Wam, że Jednoznacznie naprawdę podobał mi się Wu, który był wtedy właśnie, a nie taki zdziadziały trochę, taki smutny. No wiadomo, 8., 9. sezon to był wielki redemption dla postaci Wu, który już był trochę marnowany, można powiedzieć, w tych właśnie czasach, a potem tylko niestety szło to w dół. Jednakże dostaliśmy Dragon Rising i wszystko było dobrze. I uwierzcie mi, z ręką na sercu ja to mówię, dosłownie nawet, mogłoby tak zostać. Jednakże w trzecim sezonie, a dokładnie w pierwszej części, otrzymujemy scenę Arina i Moro, gdzie Moro z kolei mówi, że gdyby mistrz Wu odszedł, to czułby jego obecność czy coś tego pokroju.
Ale on nie żyje.
Na pewno jest wśród żywych. Gdyby zmarł, wiedziałbym.
No i tu nasuwa się teraz pytanie, czym on w sumie do cholipki jasnej jest, ponieważ mieliśmy na początku myśli, że to jest duch, z drugiej strony właśnie okazuje się, że to nie jest duch, a z trzeciej strony on się bardzo zachowuje jak duch, więc o co come on? Mamy jedną z pierwszych opcji, które opracowałem i uważam personalnie, że gdyby to się stało, byłaby to z jednej strony też najgorsza, ale to naprawdę jedna z najsłabszych opcji, jakie moglibyśmy dostać od twórców Dragon Rising. Mianowicie dostalibyśmy info, że okej, Wu nie żyje, ale przecież on jest, kurczę, do blaszki synem pierwszego mistrza Spinjitzu, więc jego śmierć i całe to jego bycie duchem może wyglądać inaczej i byłoby to uzasadnione. Jednakże byłoby to też pójście na łatwiznę moim zdaniem i dlatego nie chciałbym po prostu zobaczyć takiej właśnie wersji wydarzeń. Oczywiście jest też druga opcja, która sugeruje nam, że Wu może być tak naprawdę przetrzymywany gdzieś tam wyżej i to wyżej i sugeruje tutaj kocioł krain i mistrza Rasa. Mianowicie personalnie uważam, że skoro jest ta wizja w drugim sezonie, w pierwszej części, gdzie Lloyd ma takie zawahania i tam Wu mówi mu, że w końcu przecież nie podołał i to jest jego wina,
A? Mistrzu Wu! Skąd się tu...
Twoja drużyna potrzebowała lidera, a ty ich zawiodłeś.
Ale miałem wizję i...
To wszystko moja wina. Myślałem, że jesteś gotowy na to zadanie. Myliłem się.
a potem dostajemy jego obok Rasa, może mieć to jakiś swój ukryty sens, tym bardziej wierzę w to, zważywszy na fakt, iż detale w Dragon's Rising są naprawdę ważne, uwierzcie mi. Aczkolwiek pytaniem jest to, czy my chcemy, aby mistrz Wu został jakoś w cudzysłowie odrodzony, czy znaleziony.
Ja osobiście uważam, że okej, mogłaby cała prawda wyjść na jaw, mogłoby być coś z tym związane dość poważnego, aczkolwiek nie chciałbym, żeby to było też takie na zasadzie znowu działa plot armor, znowu przywracają wszystkich, znowu jest taki 100%, a nawet 102% happy ending, ponieważ Mistrz Wu przeżył już naprawdę wiele i to pokazują nam zdecydowanie retrospekcje, bo przyczynił się naprawdę na dużo spraw, na przykład na Lloyda, na Bonzel i na wiele, wiele innych postaci. Dlatego uważam, że powinien zostać dobrze zakończony, a jeżeli chcą to twórcy dobrze zrobić, to nie powinni go już przywracać do swojej ludzkiej formy, którą miał w całym Ninjago, które do tej pory wcześniej widzieliśmy poza Dragon's Rising. Co wy o tym sądzicie? Dajcie koniecznie znać.